Mój teść zrobił to dla mnie lepiej niż mój mąż. Tak, wiem, że to brzmi dziwnie. Ale z nim przeżyłem jedno z najlepszych doświadczeń w moim życiu. To dojrzały człowiek i wiesz, co mówią o doświadczonych ludziach. Nie próbuję usprawiedliwiać tego, co zrobiłem, ale musisz przyznać, że była to skomplikowana i w pewnym sensie emocjonalna sytuacja. Po tej nocy wszystko się dla mnie zmieniło. Nie mógł już patrzeć na Carlosa w ten sam sposób. Za każdym razem, gdy go widziałam, czułam ucisk w żołądku, przepełniona wspomnieniami tamtego dnia. Wiedziałem, że to, co zrobiłem, było złe, ale jednocześnie nie mogłem powstrzymać się od przypominania sobie, jak wspaniale było być z moim teściem. Jak sobie radził potem? No cóż, próbowałam udawać, że nic się nie stało. Wróciłem do domu z Carlosem i próbowałem dalej żyć, jakby wszystko było w porządku. Ale w środku była w rozsypce. Za każdym razem, gdy Carlos mnie pieścił, za każdym razem, gdy mnie całował, ogarniało mnie poczucie winy. Próbowałam sobie wmówić, że to tylko pomyłka, chwilowe szaleństwo. Ale im bardziej się starałem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że nie mogę wyrzucić z głowy mojego teścia. Jak mogłabym porównać męża do jego własnego ojca? Ale robił to nieustannie. Więc od czego mam zacząć? Myślę, że powinienem cofnąć się trochę i opowiedzieć, jak to wszystko się zaczęło. No cóż, od początku, kiedy poznałam mojego teścia. Pamiętam, kiedy go pierwszy raz zobaczyłem. To było na spotkaniu rodzinnym, wkrótce po tym, jak Carlos i ja zaczęliśmy się spotykać. Mój teść wszedł do pokoju z tą spokojną pewnością siebie, jaką zdają się mieć tylko dojrzali mężczyźni. Było coś w jego oczach, w jego uśmiechu, co natychmiast mnie przyciągnęło. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale od początku czułam z nim jakąś więź. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale było coś w sposobie, w jaki mówił, w sposobie poruszania się, co mnie zaintrygowało. Może to kwestia jego doświadczenia, jego pewności siebie. Nie wiem, ale coś w nim mnie przyciągało w sposób, którego nie mogłam zignorować. Od tego momentu zawsze miałem tę myśl w głowie. Jakby to było być z nim? Oczywiście nigdy nie przyznałby się do tego na głos. W końcu był ojcem mojego chłopaka, a to byłoby całkowicie niewłaściwe. Jednak ta myśl wciąż tam była, czaiła się w cieniach mojego umysłu. W końcu wyszłam za Carlosa i zanurzyłam się w codziennym życiu. Ale mimo to, kiedy wspólnie budowaliśmy nasze życie, nigdy nie mogłem całkowicie zapomnieć o moim teściu. Czasami, gdy byliśmy wszyscy razem na spotkaniu rodzinnym, patrzyłem na niego kątem oka i zastanawiałem się, jakby to było być z nim. Oczywiście nigdy nie myślałem, że coś takiego naprawdę się wydarzy. To była tylko przelotna myśl, mały sekret, który zachowałem dla siebie. Ale tamtej nocy w domu moich teściów wszystko się zmieniło. Zastanawiam się, czy mój teść kiedykolwiek czuł to samo co ja. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było być ze mną. A może to tylko ja, zagubiony we własnych myślach i fantazjach. Nie mogę przestać myśleć o tych wszystkich przypadkowych rozmowach, które odbyliśmy przez lata. Wspólny śmiech, ulotne spojrzenia, momenty, w których nasze dłonie przypadkowo się zetknęły. Czy to tylko moja wyobraźnia, czy za tymi interakcjami kryje się coś więcej? Myślę jednak, że jest już za późno na zadawanie takich pytań. Po tym, co się stało, wszystko między nami się zmieniło. Nie jesteśmy już tylko teściem i synową, jesteśmy dwojgiem ludzi, których łączy mroczny sekret, coś, co łączy nas w sposób, jakiego nigdy nie mogliśmy sobie wyobrazić. Czasami zastanawiam się, co pomyślałby Carlos, gdyby znał prawdę. Jak byś zareagował, gdybyś dowiedział się, co zaszło między twoim ojcem a jego żoną? Nie mogę sobie tego nawet wyobrazić. I to mnie w tym wszystkim dręczy najbardziej. Myśl, że też go stracę. Ponieważ pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, nadal kocham Carlosa. Jest moim mężem, partnerem, najlepszym przyjacielem. Ale teraz za każdym razem, gdy na niego patrzę, czuję ucisk w żołądku i ukłucie poczucia winy, które przypomina mi o tym, co zrobiłem. Jak mogę iść naprzód, skoro to kłamstwo mnie przytłacza? Staram się zachować fasadę normalności, jakby nic się nie wydarzyło. Uśmiecham się, kiedy jestem z Carlosem. Staram się być kochającą i troskliwą żoną, jaką zawsze byłam. Ale w środku jestem zdezorientowany. Walczę z własnymi demonami i desperacko próbuję utrzymać się na powierzchni. A potem jest mój teść. Co jest z nim nie tak? Jak się czujesz po tym, co zrobiliśmy? Nie mogę przestać o nim myśleć i zastanawiać się, czy zmaga się z tymi samymi sprzecznymi emocjami co ja. Czy żałujesz tego, co się stało? Czy podobało ci się to tak samo jak mnie? Chciałabym z nim porozmawiać, wyrzucić to wszystko z siebie i wspólnie stawić temu czoła. Ale jednocześnie boję się, co by się stało, gdybyśmy to zrobili. A co jeśli ujawnimy nasze uczucia i to zrujnuje sprawę jeszcze bardziej? Nie wiem, czy też zniosłabym jego stratę. Nadal codziennie o nim myślę.
Od tego wspaniałego doświadczenia mój teść stał się stałą obecnością w moim życiu. Hektarów umysł. Nieważne, co robię i gdzie jestem, twój obraz i pamięć zawsze tam są, czając się w cieniach moich myśli. Nawet gdy jestem w nocy z Carlosem, moim mężem, w moich myślach pojawia się jego twarz. Próbuję skupić się na nim, na chwili, którą dzielimy, ale nie mogę powstrzymać myśli od wędrówek do teścia. To tak, jakby utknęła w nieskończonej pętli, nieustannie wspominając tę noc, kiedy wszystko się zmieniło. Nie mogę przestać się zastanawiać, co to wszystko oznacza. Czy jestem zakochana w swoim teściu? Czy to w ogóle możliwe? Przecież to ojciec mojego męża, autorytet w moim życiu. Ale w miarę upływu czasu zdaję sobie sprawę, że moje uczucia do niego wykraczają poza zwykły pociąg fizyczny. Jest coś w sposobie, w jaki na mnie patrzy, w sposobie, w jaki do mnie mówi, co sprawia, że czuję, że żyję w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To tak, jakby mógł mnie przejrzeć, jakby mógł mnie zrozumieć na poziomie, którego nikt inny nie jest w stanie. I to jest jednocześnie przerażające i ekscytujące. Oczywiście nie mogę przyznać się do tych uczuć na głos. To byłoby szaleństwo, zdrada Carlosa i wszystkiego, co razem zbudowaliśmy. Mimo to nie mogę przestać się zastanawiać, co by się stało, gdybym odważyła się głębiej zgłębić te uczucia. Wiem jednak, że nie stać mnie na dalsze podążanie tą ścieżką. Muszę przestać tak myśleć o teście, przestać fantazjować o tym, co by było. Muszę się skupić na moim małżeństwie, na tym, żeby wszystko dobrze funkcjonowało, pomimo wszystkiego, co się wydarzyło. Zastanawiam się, czy to, co się ze mną dzieje, jest normalne, czy też zupełnie straciłam przytomność. Czy to normalne, że czuję taki pociąg do swojego teścia? A może przekraczam granice, których nigdy nie powinienem był przekraczać? Nie mogę powstrzymać się od szukania odpowiedzi, szukania jakiegoś znaku, że nie jestem z tym sama. Czy przydarzyło się to komuś innemu? Czy jest ktoś, kto rozumie, co czuję, kto przeszedł przez coś podobnego? Czuję się zagubiony w morzu zamieszania, nie mając nikogo, kogo mógłbym zapytać o radę. A jednak, pomimo tych wszystkich wątpliwości i pytań, jedno wiem na pewno. Nie mogę się doczekać kolejnych doświadczeń z teściem. Myśl o ponownym byciu z nim pochłania mnie, napełniając palącym pragnieniem, którego nie mogę zignorować. Ale jednocześnie wiem, że byłby to błąd. Byłaby to zdrada Carlosa, naszego związku i wszystkiego, co razem zbudowaliśmy.
A jednak pokusa wciąż istnieje, woła mnie i szepcze mi do ucha, żebym jeszcze raz pozwoliła mi odejść. Nie wiem, co robić. Nie wiem, jak sobie poradzić z tymi przytłaczającymi uczuciami, które grożą zniszczeniem wszystkiego, co zbudowałem. Po prostu wiem, że muszę znaleźć wyjście, jakiś sposób na poruszanie się po tym emocjonalnym labiryncie, w którym się znajduję, zanim będzie za późno. Ale na razie utknęłam w niekończącym się kręgu pytań bez odpowiedzi i zakazanych pragnień. Któregoś dnia Carlos i ja poszliśmy na kolację do domu moich teściów. Wydawało się, że to zwykła okazja, rodzinny obiad jak każdy inny. Ale dla mnie to nie było normalne. Od chwili, gdy przeszliśmy przez drzwi, czułem napięcie w powietrzu. Ukradkowe spojrzenia, nie milczenie, było tak, jakby wszyscy wiedzieli, co zaszło między moim teściem a mną, a nikt nie wspomniał o tym ani słowem. Starałam się zachowywać normalnie, uśmiechać się i brać udział w rozmowie jak zawsze, ale w środku toczył wewnętrzną walkę. Za każdym razem, gdy patrzyłam na teścia, przypominałam sobie ten moment w pokoju gościnnym i nie mogłam powstrzymać bicia serca. Starałam się to ukryć, skupiając się na jedzeniu i rozmowie. Ale za każdym razem, gdy nasze spojrzenia się spotykały, czułam mrowienie w brzuchu, uczucie, które przypominało mi o tym, co wydarzyło się między nami. Nie wiem, czy ktoś jeszcze zauważył napięcie między nami. Carlos wydawał się nieświadomy wszystkiego, skupiony na swoim talerzu, jakby nic się nie działo. Wiedziałem jednak, że nie może to trwać wiecznie. Musiałam stawić czoła temu, co czułam, znaleźć sposób, aby sobie z nimi poradzić, zanim będzie za późno. Ale na razie utknęłam w niebezpiecznej grze spojrzeń i tłumionych emocji, nie wiedząc, w którą stronę pójść dalej. Mam tylko nadzieję, że uda mi się znaleźć wyjście z tego labiryntu, zanim będzie za późno. Po obiedzie zaproponowałem, że umyję naczynia. To był pretekst, żeby uciec od napięcia, jakie czułem przy stole. Kiedy zbierałam naczynia i zanosiłam je do kuchni, czułam, jak wzrok teścia podąża za mną. Próbowałam to zignorować i skupić się na zadaniu, ale było to trudne. Będąc już w kuchni, zaczęłam zmywać naczynia, starając się czymś zająć myśli. Ale potem, kiedy byłem pochłonięty swoim zadaniem, poczułem za sobą czyjąś obecność. Odwróciłem się i tam był on, mój teść, oferujący mi pomoc. Nie mogłam nic poradzić na to, że poczułam przypływ adrenaliny przez moje ciało, gdy podszedł, by pomóc. Byliśmy tam razem w kuchni, mężczyzna, z którym zdradziłam męża. Dzielenie się intymną i osobistą chwilą.
Staraliśmy się, aby rozmowa była lekka, rozmawiając tak, aby nie dotykać delikatnego tematu, który nad nami wisiał. Ale mimo to czułam elektryczność w powietrzu, napięcie między nami, które w każdej chwili groziło eksplozją. I wtedy w chwili odwagi, a może szaleństwa, teść przerwał milczenie niespodziewaną propozycją. Powiedział mi, że myśli o tamtej nocy, o tym, co przeżyliśmy, i że chce jeszcze raz odtworzyć tę chwilę. Nie mogłam uwierzyć w to, co usłyszałam. Czy naprawdę sugerował, że znowu mamy to zabronione doświadczenie? Przez chwilę zaniemówiłem, nie wiedząc, jak zareagować. Ale potem część mnie, ta część, która pragnęła znów być z nim, zaczęła ulegać pokusie. Nie wiem, jak to się wszystko skończy. Nie wiem, czy powinnam dać się ponieść impulsom i dać się ponieść pragnieniu, jakie żywię do teścia. Ale jedno jest pewne, po tej nocy w kuchni wszystko między nami zmieniło się na zawsze. A teraz muszę zdecydować, którą ścieżkę wybrać. Po umyciu naczyń wróciliśmy do stołu, jak gdyby nic się nie stało. Starałam się zachowywać normalnie, prowadzić ożywioną rozmowę z resztą rodziny, ale w środku moje myśli znajdowały się w zupełnie innym miejscu. W każdej sytuacji było coś, co mnie poruszało, coś w okłamywaniu męża, co poruszało mnie w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To było tak, jakby prowadziła podwójne życie, uwięziona w niebezpiecznej grze, przed którą nie mogła uciec. Przez całą noc nie mogłam przestać myśleć o moim teściu i o tym, o czym rozmawialiśmy w kuchni. Była zdeterminowana, zdecydowana znów być z nim, przeżyć jeszcze raz tę zakazaną chwilę, którą tak bardzo się cieszyła. Wiedziałem, że to ryzyko, że wkraczam na niebezpieczny teren. Ale w tym momencie nie mogłem myśleć o niczym innym niż zaspokojenie tego palącego pragnienia, które we mnie płonęło. Konsekwencje nie miały znaczenia, koszt nie miał znaczenia. Wiedziała tylko, że chce znowu z nim być i zrobi wszystko, aby tak się stało. Tak więc, podczas gdy wszyscy cieszyli się kolacją, ja snułem w głowie plany, obmyślając, jak znaleźć szansę, aby ponownie pobyć sam na sam z teściem. A kiedy w końcu nadszedł czas, aby się pożegnać i wrócić do domu, była gotowa do działania. Byłam gotowa podjąć decyzję naprzód, bez względu na konsekwencje, jakie przyniesie przyszłość. Miałem zapisany w telefonie numer telefonu komórkowego mojego teścia i kiedy patrzyłem, jak Carlos wychodzi do pracy, wpadłem na pewien pomysł. Dlaczego nie mielibyśmy kontynuować rozmowy, wykorzystując fakt, że byłem sam? Nie zastanawiając się zbytnio nad możliwymi konsekwencjami, wysłałem wiadomość do teściowej, prosząc, aby uważała, aby żona się nie dowiedziała. Kiedy nacisnęłam przycisk wysyłania, poczułam mieszankę podniecenia i nerwowości, ale w głębi duszy wiedziałam, że nie mogę oprzeć się pokusie ponownego spotkania się z nim. Ku mojej uldze teść odpowiedział niemal natychmiast, zapewniając, że podejmie środki ostrożności, aby nikt się nie dowiedział. Zaczęliśmy rozmawiać o tym, co wydarzyło się poprzedniej nocy, wspominając każdą chwilę z mieszaniną nostalgii i oczekiwania. Wtedy pojawiło się nieuniknione pytanie, kiedy wrócimy do siebie? Pomysł powtórzenia tej chwili, która tak nam się podobała, bardzo nas podekscytował, ale wiedzieliśmy, że będzie to musiało pozostać tajemnicą, ukryte przed Carlosem. Dopracowaliśmy szczegóły najlepiej jak potrafiliśmy, planując potajemne spotkanie, które pozwoli nam być razem bez wzbudzania podejrzeń. Wiedzieliśmy, że igramy z ogniem, że każda wiadomość, każde spotkanie zwiększa ryzyko wykrycia. Jednak w tamtej chwili żadne z tych zmartwień nie wydawało się mieć znaczenia. Skupiliśmy się jedynie na zaspokojeniu naszych najgłębszych pragnień, bez względu na konsekwencje. Sama myśl o ponownym byciu z teściem podnieca mnie w sposób, którego nie potrafię opisać. Jest coś w tej zakazanej przygodzie, co przyciąga mnie jak magnes, coś, co sprawia, że czuję się podniecona w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Umówiliśmy się, że spotkamy się w przyszłym tygodniu, kiedy będę sam w domu. Będzie to chwila pełna adrenaliny, chwila, w której będziemy zupełnie sami i nikt nie będzie w stanie nas odkryć. Na samą myśl o tym trzęsę się ze strachu i zdenerwowania. Z jednej strony wiem, że to, co robimy, jest złe, że igramy z ogniem i ryzykujemy wszystko dla chwili przyjemności. Ale z drugiej strony nie mogę powstrzymać się od ekscytacji tym, co ma nadejść, perspektywą ponownego bycia z teściem. To sprzeczne uczucie, walka między rozumem a emocjami, która grozi, że całkowicie mnie pochłonie. Ale w tym momencie emocje zwyciężają i jestem gotowy kontynuować tę przygodę, bez względu na konsekwencje, które mogą wyniknąć w następnej kolejności. Bo w tej chwili jedyne, co mam Door to pragnienie, które czuję do mojego teścia i zrobię wszystko, aby go zadowolić.